Najważniejsze, że dobrze się czujemy ze sobą. Najważniejsze, że jesteśmy, że oni chcą tu przychodzić, strasznie mnie to bawi i cieszy.
Za młodu, jak grzesznikiem był Egon.
Agata!
No to dajcie mi w końcu powiedzieć!
No wiesz co? No nie denerwuj się, Agata. Agata, napij się, proszę. No, napij się. A my już ci nie będziemy przeszkadzać, już mów. No, mów, co masz do powiedzenia. Wytrzymamy i tego Egona.
No dobra, no, spokojnie. To jeszcze raz.
No.
No więc za młodu grzesznikiem.
Sypie się na nas, jakby na werblu do ostatniej drogi ktoś tam przygrywał. Alleluja! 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 Zniknie dzieło szatana i dusze nasze niebiańskie w betonie uwięzione! Koniec roku. Kontenery postawili na osiedlu na opakowania szklane. I jak je raz na pół roku wypróżniają, to ludzie do schronu schodzą. Tak na wszelki wypadek. Czyś ty zgłupiała?
Supermarket nam wybudowali.
O, gdzie?
O, patrzcie, tam, tam.
Jaki
wielki, ogromny, jak nasze osiedle. Półki w środku stoją, a między nimi promenady, aleje, ulice.
A także przeniesiona w stan spoczynku nauczycielka Cecylia Rusin, która przebywa na oddziale rekonwalescencji w szpitalu. Stóp póki to jest najgorszy przypadek wykorzystania człowieka przez domowy duch. I wygląda na to, że to tyle. Zapraszam na wykład.
Teraz to już naprawdę zaczynacie się trząść, ogarnia was strach. Zakrywacie kołdrę aż po czubek głowy, zamykacie oczy, ale na samą myśl, że za zasłoną ktoś stoi, nie macie śmiałości ich otworzyć, a wasze zęby szczękają.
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 Szczękają. Szczękają!
Dziękuję.
Od jakiegoś czasu mówi się i pisze o niezwykłym obniżeniu wieku przestępczości wśród młodzieży. Policja odsłania zdumiewające fakty. Na przykład afera misiów z Düsseldorfu.
Pomińmy szczegóły.
Policja odsłania fakty, ale nie wszystkie. Opinia publiczna domaga się całej prawdy. I tak wiadomo, że nastąpił zdumiewająco szybki rozwój współczesnego dziecka. To stosowanie najnowszych zdobyczy techniki w pedagogice daje efekty, powiedziałbym... Mr. Baby, czy mogę mówić otwarcie?
Tak, proszę.
Mr. Baby, gdyby policja wiedziała o moim spotkaniu z panem, byłbym narażony na kłopoty.
A pan?
Ja? Toć ja jestem sparaliżowany.
Panowie, panowie, dwóch mężczyzn na ochotnika. Należy przenieść weterana.
Aj, dziękuję! Serdecznie panom dziękuję! Jaki piękny jeleń! Wspaniały! A jak siedzi! Siedzi jak król na tronie!
On nie siedzi, nie siedzi, tylko stoi.
Hardo stoi!
Stoi, pięknie stoi.
Pięknie.
Szykują się duchy, ale mamy dla was niespodziankę. Jest wśród nas Sylwia Gawura, która w tym roku jest maturzystką, tegoroczną maturzystką, która od 6 lat uczestniczyła w grupie teatralnej. Ona już kończy przygodę, mam nadzieję, że nie z teatrem, tylko póki co. Robimy sobie przerwę, wróci po studiach, wybiera się na scenografię, ale jak to zwykle na scenografii, co jest wymagane na scenografii, to trzeba umieć śpiewać. Okazało się. Słuchajcie, dziwne. I Sylwia śpiewa. Od półtorej roku śpiewa w różnych formacjach piosenkę aktorską, punk rockową, mocny rock, a dzisiaj coś nam zaśpiewa. Zapraszamy Sylwię gorąco.
Można przytulić się do pani, która wyścieli ci dywanik i śliczną nóżką kopiąc pieska, będzie wciąż pewna, żeś koleżka i będzie ważne. Uszy mają odmrożone, nosy w szalik otulone, spodnie mają zeszłoroczne, miny mroczne. Taki dzieckiem.
Się nie zajmie, tylko myśli o Arszanie. Itp. Itp.
Merrily we fall out of line, out of line. I'd fall anywhere with you, I'm by your side. Swinging in the rain, humming melodies.